Cześć, witajcie na naszym kanale Gołębie Rafała, Pauliny i Hani. Temperatury niskie, trochę śniegu popadało. Idziemy do gołąbków zobaczyć. Tak jak wcześniej wspomniałem w wcześniejszym filmiku, zapraszam wszystkich do współpracy, jeżeli ktoś chciałby pokazać swoją hodowlę. Siemanko gołąbki, jak tam? Jakby ktoś chciał pokazać swoją hodowlę, to zapraszam do kontaktu. Mogę przyjechać, odwiedzić, nagrać filmik, porozmawiać. Jak się macie, gołąbki? Słoneczko, podgrzewacie się? Zaraz wam dam wody. Mówię, na Facebooku, na YouTube napisać, na Messengerze, na Whatsappie. I przyjeżdżam i możemy nagrać filmik na wiosnę, na loty. Jestem umówiony z jednym panem na nakręcenie filmiku. Taki krótki wstępik ode mnie, a tematem właśnie tego filmiku dzisiaj są pielenie gołąbków na wystawy. Co o tym myślicie? Jak to wygląda w rzeczywistości? Bo ja na wystawy nie jeżdżę zbytnio. Byłem na dwóch wystawach w tym roku. I jak to wygląda? Czy dużo hodowców właśnie pieli gołąbki? To znaczy, że wyrywa pióra przed wystawą. Ja tu pokażę felki na przykładzie felków. U mnie jak to wygląda, bo kupiłem od hodowcy te felki, no i po jakimś czasie wyrosły im piórka. No ale ja o tym wiedziałem. To było wszystko powiedziane mi przed zakupem. Dlatego ten temat mnie interesuje. Jakie wy macie zdanie? Zaraz złapię te feluszki dwa i wam pokażę, o co mniej więcej mi chodzi. Dam im wody jeść i za chwilkę się widzimy. Witajcie ponownie. Wymieniona woda. Gołąbki dostały karmę do jedzenia. I tutaj zobaczcie, to nie jest film skierowany przeciw temu hodowcy, tylko tak ogólnie chciałem się dowiedzieć, jak to wygląda, jakie jest wasze zdanie na ten temat. Tutaj zobaczcie, mam samiczkę felka i ona, zobaczcie, wyrosło jej piórko po czarne piórko po lewej stronie i po prawej stronie i tutaj o takie zrobiły się niedociągnięcia. Przy zakupie jej no miała tu wszystko równiutko, ładnie, tak?
I spotkałem się właśnie też z opiniami. Tam jeden był przypadek kolegi Motyla Warszawskiego, który kupił motylka na wystawie i po jakimś czasie, czy tam po miesiącu, czy po jakimś tym, powyrastało mu wszystko. Był jasny, a stał się ciemny. Ja tu taki sam mam przypadek. No ale mówię, ja zostałem uprzedzony, że gołąbek był pielony, szykowany do wystawy. I teraz mam tutaj drugiego gołąbka. Chodź, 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 chodź. Nie bój się, chodź, chodź. Co jest dzikusy, ale słoneczko widzą, to już szaleją. O, już tu się ganiają wszędzie. No i tutaj jest drugi felek. Feluszek. Pokaż się, nie chcę się pokazywać. Chodzi mi tutaj o ogon. Zobaczcie, z tyłu też ma dwa białe piórka, nie? Ja nic tutaj nie wyrywam. One takie są, jakie teraz są. O, i tak to wygląda. Ale wyrywa się dzikus. Leć, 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 dzikusie, je. No i mówię, no jakie jest wasze zdanie, czy gołębie są pielone na wystawy? Czy to jest częsty przypadek, czy... Tak samo druga kwestia oceniania. Też tam był przypadek wiedeńskich, że wygrał jakiś gołąbek, który w ogóle nie powinien tam być lub był bardzo słabej jakości, a wygrał, tak? No dlatego mówię, jak to jest na tych wystawach. W przyszłym roku zamierzam, znaczy w tym roku już zamierzam odwiedzić więcej wystaw, zobaczyć jak to jest od podstaw, mieć jakieś porównanie. Z tego, co mi się zawsze wydawało, że gołąbki na wystawach powinny być takie, jakie są. No ale to różne są przypadki, nie? Dlatego jakbyście mogli napisać w komentarzach, jakie wy macie doświadczenia z wystaw i po prostu poznać wasze zdanie. Jak to wygląda, byłoby mi bardzo miło.
Mówię, gołąbki tu głupieją. Słoneczko. W dzień słońce, w nocy wysoki mróz. Mówię, podstawa u mnie to woda, czyściutka. Co dzień postaramy się zmieniać, jeżeli to jest możliwe tylko. I karma, i oby do wiosny, oby do wiosny. Tam jeden z kolegów pytał, czy w takim odkrytym gołębniku gołębie nie marzną. No u mnie są zahartowane, powiem Ci kolego. Mam już kilka lat taki gołębnik i oprócz jednego przypadku, co mi padły gołębie, ale to sam sobie zaszkodziłem, przyniosłem trefne driery, które tutaj chorobę mi przyplątały do gołębnika, ale już się tego pozbyłem. Poza tym jednym przypadkiem, kiedy właśnie z mojej winy gówno przyniosłem do gołębnika. Wszystko jest teraz ok. Nic się nie dzieje. Także taki gołębnik się u mnie sprawdza. Troszeczkę słoneczka i gołąbki już i się parują. Muszę im półki jeszcze potwierać. Także mówię, zapraszam jeszcze raz do kontaktu, jeżeli ktoś by chciał nagrywać swoje gołąbki, to służę pomocą. Trzymajcie się cieplutko i piszcie w komentarzach, co myślicie o tych wystawach, co powiedziałem. Trzymajcie się, pozdrawiam.